Jesteśmy innowacyjni, ja to powtarzam przy każdej okazji. Pewno każdy na swój sposób, ale to, że nasza gospodarka się rozwija, jest najlepszym przykładem właśnie na to, że jesteśmy innowacyjni chociażby w tym, jak, jak się znaleźć na nowym rynku. Wiele pomysłów niekoniecznie musi mieć wymiar w patentach, w wynalazkach, które są opisane, ale w sposobie podchodzenia do tematu. Ja mam taką tezę, że u nas pewno nie powstaną w najbliższym czasie firmy, które nie wiem, będą konkurować z Applem czy z, z I B M-em. Z całą pewnością będą powstawać, i to już się dzieje, firmy, które będą zajmować konkretne nisze rynkowe, technologiczne z pomysłami, które może nie są w mainstreamie, ale, ale które też są właśnie zupełnie inne, innowacyjne.
Konkurs jest adresowany dla firm z branży I T, e, które pracują nad wykorzystaniem czy nad rozwojem technologii. Założenie jest takie, żeby e, opis był bardzo krótki, przedstawienie, w jaki sposób e, firmy wykorzystują technologię, w jaki sposób ta technologia przyczynia się do rozwoju. Zapraszam do śledzenia informacji na naszej stronie w w w kropka brainville kropka p l, informacji o konkursie. Nagrodą główną w tym konkursie jest roczne darmowe biuro w Parku Technologicznym M M C Brainville.